Śmieje. Nie, ale powiedz, ale widzu, ale ty powiedz mi, jakie gnoje jebane grają Egolemem. Ale ty sobie zobacz, zobacz, ja widzu, ja poszukam jakiegoś playa i ja zaraz w ogóle, nawet specjalnie ja zmieniam ten deck, gdzie jest Egolem. O, ja akurat mam nawet gotowy Egolem. Sobie weźmiemy Egolema. Wezmę tu nawet jeszcze specjalnie tak o sobie walnę, żeby było do family friendly. Tutaj sobie walnę, gdzie mam? Gdzie mam elity? Ja gdzieś powinienem, gdzie są elity? Ej, halo. Elity mi zjadli. Nie. Ty to widzę. O, tu są. Dobra. I pokażemy zaraz moidakom, kto tutaj profesjonalnie gra Egolemem, bo to po prostu, no ale to jest, widzu, ty, to jest cringe, że na przykład, że patrz, że ja to sobie robię coś takiego. Nie wstyd jest, jak ktoś teraz coś takiego robi, bo po prostu to trzeba mieć zero skilla i chyba zero życia sobie. Dobra. I Egolem mi teraz zaraz pójdzie rage, jesteśmy szczęśliwi. Ej, kurwa. Ale mnie wkurzają już mnie tacy playerzy tego Egolema, po prostu to jest deck, do którego nawet nie trzeba mieć życia, żeby nim grać. To jest deck tak po prostu. Aż grzech tym grać jest, powiem ci, widzu. Ja mówię poważnie, bo to po prostu jest grzech. Ty chłop ma grę jakimś. Dobra, to jest ósmy level, ale to jest po prostu. <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> Widziałeś, widzu, tego fireballa? No i to jest professional player. I patrz, ja robię takiego od razu. Tak, o, idzie. Zaraz jeszcze walniemy to i pójdzie potem rage na to, bo to jest rage, to jest bardzo fajna karta i to jest najbardziej skillowa karta w tej grze. Ja wiem o tym. Kurwa, kolega do mnie pisze teraz. Ja film nagrywam. To jest taka fajna skillowa karta, że po prostu, no patrz, widzu, i patrz, jeszcze używa ten, a to mu zada dobry, fajny damage. Ja przepraszam, że ja się zachowuję jak debil, ale ja się zachowuję jak ten, jak typowy gracz Egolema. Ja to mówię poważnie, naprawdę, bo to jest po prostu, to jest wstyd tym deckiem grać, to jest wstyd. Naprawdę, ja na przykład ze swoją godnością zrobiłem tak tylko dlatego, że dostałem za przeproszeniem w kurwa. Dlatego, że chłop po prostu się jeszcze śmieje, a nie gra deckiem, do którego nie, którym w sumie nie gra. Ten deck gra sam za człowieka, nie? Dobra. I patrzcie, i daje rage'ik. I to już bardzo fajny deck. Uwielbiamy tego decka. Bo to jest denerwujące, kurna mać. No to. Ale to trzeba być z wyrolem.
I widzisz? I patrz, ja teraz się zachowuję jak tamten typ. Patrz, widzu. Patrz, widzu. Tutaj, no, jeszcze raz mi się śmiech nie zbindował. Dobrze, zmieniamy tytuł na Egolema. I robimy te dwunastkę na klasiku, nie? Ja jestem tego pewien. Good luck. Nie, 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 nie. Skikowałem kartę, tak? I to tak było w realnym. A, zróbmy coś takiego. O kurna, no to mi się to nie podoba. Ty co to, ej, co to jest za deck? W sensie to jest coś dziwne. To jest coś bardzo dziwne, w sensie jakby. No kurde. Ja nie wiem, co to jest tak naprawdę. Ty patrz. I to mi jeszcze zada. <laughs> Dobra. Co to jest? Hog Ridera, o kurna. Tego się nie spodziewałem. Jeszcze to mnie by mnie ściągnęło, znając życie moje. Ja ten Elektro Dragon by musiał strzelić tego Inferno kiedyś. O, strzelił kiedyś, no ale za późno trochę. Dobrze, od razu lecimy twardo. Nie poddajemy się. 151 damage na wieży. Jeśli ten Exe nie będzie strzelał w tego Elektro, to się ucieszę. A ja to jest geniusz, że on rzucił bacy na Elektro Dragona. To trzeba być geniuszem, naprawdę. To trzeba być po prostu gienkiem. Tak zwanym. Dobrze, musimy mu riposty zaraz widzę szykować tako, że to po prostu, że on się załamie. Jakim cudem ja mam tyle damage'a już zbitego na tym, na Kingu? On nie ogarnia, że elity potrafią zadać bardzo dużo damage'a na głównej wieży. Ja tam nie obchodzi mnie ten ex, ja chcę po prostu pokazać, jaki ten deck jest zły. Nie grajcie tym deckiem, widzu, bo to jest po prostu, to jest grzech nim grać po prostu. Ja na przykład będę musiał iść do kościoła i się wyspowiadać, że gramy golemem, nie? Tak będzie na pewno. O, jest za chwilę double elixir, to my zrobimy coś takiego fajnego sobie zaraz. Tak, tak. Tak, o. Stawione. Ten dragon, żeby jeszcze tak za dużo damage'a tu nie zadało. I weź się, chłopie, przed tym obroń. Ty patrz i to pójdziesz <laughs> na drugą stronę. <laughs> Na drugą stronę, gdzie on to egzę postawił, ale to jest geniusz. Ja mogę ten mecz przegrać, widzę. Ja się nie wkurzę na tą grę. Tylko po prostu ja chcę pokazać, jak nie grać w Clash Royale. I tak mówię realnie. Patrz, tutaj przepchnę go jeszcze. Nie gadaj, że jeśli ja to wybronię. Nie. <laughs> Widzu. Ja chciałem ci tylko pokazać. Ile ten materiał trwa? O, żeż ty! O, to 10 minut trwa. Ja nie wiedziałem, że w ogóle to minęło. Dobra. Ten deck, patrzcie, co się robi z nim. No kurna, tutaj mam do nagrywania. Przesuń to. Ptrz. Ptrz.